Witam po gali FEN 8, Antoni Chmielewski, witam.
Witam, dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, właściwie tak, bo późna już pora. Powiedz, czy jesteś zadowolony z występu Akopa Szostaka, no bo bez wątpienia była to bardzo ciężka i bardzo dobra walka.
Jestem bardzo zadowolony i bardzo dumny.
A powiedz, czy trudno było właśnie przestawić Akopa właśnie na to, żeby zawodnik z kulturystyki przyszedł na MMA?
Znaczy najtrudniej było przestawić go w sensie takim, żeby zapanować nad jego gorącą krwią i temperamentem, że on bardzo łatwo się podpalał i bardzo szybko szedł bardzo dużą siłą i mocą w akcję i przez to tracił szybko tlen i siłę. Także to było naprawdę trudne, żeby zapanować nad tym, żeby on nie leciał na hura i udało się, jak dzisiaj można było to zaobserwować.
Czy taki był plan, żeby tą walkę próbować kończyć w parterze?
Tak, taki był plan i było bardzo blisko parę razy skończenia. Malutki błąd przy dźwigni, ale to jeszcze jest do naprawienia, ale taki był plan, tak.
Teraz może przejdźmy do twojej osoby. Kilka dni przed galą FEN 8 pojawiły się newsy, że może ty będziesz kolejnym nabytkiem tej federacji, będziesz toczył walkę na przykład z Maćkiem Różańskim. Czy to jest prawda, czy nie?
Znaczy rozmowy trwają, tak? Ja jestem w okresie wakacyjnym, okres wakacyjny mój trwa do połowy sierpnia. Także na razie nie będę podejmował żadnych decyzji wiążących, bo nie chcę być gołosłowny. Dlatego zostawiam to sobie na podjęcie tej decyzji po wakacjach, ale jest coś na rzeczy i fajnie, że już różne federacje o mnie zabiegają.
Czy ewentualne związanie się z Fenem oznacza rezygnację z profesjonalnej ligi MMA?
Nie, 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 nie. No myślę, że jeśli miałoby dojść do jakiegoś połączenia, no to w ten sposób tak, żeby za obopólną zgodą, tak?
Dobrze, no i ostatnie pytanie, jak oceniasz ogólnie właśnie federację Fight Exclusive Nights i tą dzisiejszą galę w Kołobrzegu?
Powiem szczerze, że bardzo dobrze oceniam tą federację po dzisiejszych walkach i dzisiejszym evencie. Bardzo dobre walki, ciekawe, dużo przed czasem, dobre zestawienia, także no, na pewno dobrze się to oglądało i dobry obrazek był w telewizji, także myślę, że ludzie są zadowoleni.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment, ten czas.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich moich kibiców.
Dzięki wielkie.